Cześć, cześć, witajcie moje Azorki, z tej strony Azores, a w dzisiejszym odcinku newsy od profesora idei, czyli pierwsza wojna cyfrowa. Witam, w tym dniu czeka nas długi i trudny temat do omówienia. Powiemy sobie o czymś, co nazwiemy pierwszą wojną cyfrową na Blockstar Planet. Nie bez powodu przypomniałem Wam, co się działo w epoce romantyzmu w BSP. To się przyda. Temat pierwszej wojny cyfrowej jest obszerny, ale jest mega ważny. Przed przeczytaniem tego skina warto, abyś zobaczył film Kamloxa pod tytułem Koniec parkurów plus modzi cofają levele BSP. 2. Skin 123 Scam pod tytułem Komiks Beka. 3. Komy w starych skinach Melania Git 141. 4. Skin Śnieżka 99 zapasowe konto pod tytułem Przepraszam, to moja wina. 5. Skin Profesor Idei pod tytułem Walka o niepodległość, co Wam czytałam w innym odcinku. Oki, to zaczynamy temat pierwszej wojny cyfrowej na Blockstar Planet. Ten temat jest ważny. Jak już pamiętacie, to Arianowcy kiedyś używali multiboxingu na bitwach. Programy plus multiki. Dzięki skinom Profesor Idei i jego fanom oraz hipokryzji Pipek Oma modzi zauważyli ich oszustwa. Zebrali oni dzięki im Arianowcy level. Od tej pory modzi zmniejszyli XP na bitwach i zwiększyli dwukrotnie XP na parkurach. Niektóre osoby wykorzystały sytuację, by mieć większy level, a jednocześnie się nie narobić zbytnio. To osoby typu Princess Igual zaczęły na sekach używać autoklikera oraz programów typu lol.zek i tym podobne. Przykładowa Princess Igual już mniej oszukuje na BSP. Przeniosła się ona na MSP i to tam teraz używa programów do wbicia levela. Kiedyś używała ona na BSP na sekundówkach multiboxingu, a modzi dzięki mi i fanom oraz hipokryzji Pipek Oma zabrali jej level i to potwierdzili. Skoro kiedyś używała programów, to teraz też używa ich. Tym bardziej, że jest aktywna czasem 24 godziny na dobę. Ale teraz robi to głównie na MSP i tylko czasami na BSP. Princess Igual za każdym razem twierdzi, że przypadkowo na MSP zostawiła włączone konto. Nie trzeba być geniuszem, by się domyślić, że kłamie i nadal używa programów do levela sławy. Tylko na tym jej zależy. Te wartości są dla niej cenniejsze od przyjaźni. Na MSP widać, że wbija ona równie ilości expa co tą samą jednostkę czasu, gdy jest online. Na BSP wbija je podobnie. To dowód na to, że ona używa autoklikera lub innych programów. Innym znanym przykładem osób używających programów na sekundówkach jest taki Marco i Butterfly z zagranicy. Mają konta na polskim serwerze. Byli oni W rankingu High Store BSP na podobnym miejscu. Błyskawicznie wbili oni duży level programami na sekundówkach. Myślę, że są oni jakąś parą lub przyjaciółmi, ale jest też opcja, że były to konta jednej osoby. Mam na to dowody, że coś ich łączy. Marco i Butterfly to nawiązanie do kreskówki Star Butterfly kontra Siły Zła. Kreskówki Star Butterfly kontra Siły Zła. W trakcie kreskówki główni bohaterowie są najlepszymi przyjaciółmi. Dopiero pod koniec zostają parą. Więc właśnie dlatego jestem pewien, że Marco i Butterfly mają ze sobą na 100% coś wspólnego. W każdym razie ich działania zakończyły się tym, że modzi odkryli, że nadużywają oni programów na sekundówkach. Butterfly nie ma już wysoko w rankingu High Store. Marco jest, ale nie wbija levela, więc możemy z tego wywnioskować, że pewnie modzi zabrali level Butterfly i zafundowali bana Marco za używanie programów na sekundówkach. Oczywiście było też wiele innych oszustów, którzy używali programów na sekundówkach, aby wbić większy level dla fejmu, nie tylko na polskim serwerze. Samo granie w sekundówki można było uznawać za uczciwe. To używanie programów na sekundówkach do wbijania levela jest niezgodne z regulaminem. Inni ciężko pracowali na swój level, grając godzinami, a niektóre osoby włączyły autoklikera i nic nie robiły. Oglądały sobie na przykład YouTube w tym czasie, a program za nich wbijał level. Potem takie osoby się chwalą swoim wysokim levelem dla fejmu i atencji. Takie osoby nie zasługują na swój level i nie rozumiem też osób, które grają całymi dniami na sekundówkach uczciwie. Po co wam ten level? I tak kiedyś ta gra przestanie istnieć, a wtedy takie osoby pozostaną same bez przyjaciół i rodziny. Może w tej grze dużo osób leci na level, suby, sławę i cyferki, ale jest powiedziany w realu tekst typu: miałem 110 level w umarłej grze, więc macie mnie traktować jak królą, królową. Wtedy w ich oczach kto inny będzie idolem, a o starych idolach zapomną. W końcu w tej innej grze oni pewnie nie będą już fejmami. To rodzina i przyjaciele są najważniejsze, a nie jakiś level, fame, like w pikselowej grze, która i tak się zakończy. Przyjaciele z neta to coś ważne, bo po drugiej stronie ekranu są ludzie, którzy też mają emocje i poszukują przyjaźni. Gry online są po to, żeby mieć dobrą zabawę samemu lub razem z przyjaciółmi. Nie psujcie innym na przykład używaniem programów na sekundówkach. To był taki wstęp. O przyczynach i skutkach pierwszej wojny cyfrowej oraz jej początkach powiemy sobie w drugiej części tematu, w następnym skinie. Tutaj macie streszczenie i jeszcze pójdziemy sobie na morały. Morał. Graj fair play, nie oszukuj, nie używaj programu, pozwól cierpieć radość z zabawy innym w grach online. Nie idź na skróty, bez pracy nie ma nagród sprawujących przyjemność. Są ważniejsze wartości od levela i fejmu, jak BFF i rodzina. Po drugiej stronie ekranu też są ludzie z emocjami, Nie graj 24 godziny na dobę. Główny morał. Za każdą zbrodnię zawsze czeka cię kara. Kara. Dobra, część druga. Zapraszamy. Uczciwych graczy wkurzało to, że osoby używające programów na sekundówkach mają wysokie levele nic nie robiąc. Napisali oni prośbę do moderacji, aby zmniejszyli XP dwukrotnie za przechodzenie parkurów i ukarali oszustów. Ze względu na dużą liczbę zgłoszeń i liczne dowody modzi zmniejszyli XP dwukrotnie za porozchodzenie parkurów i... Czekajcie, bo muszę sobie tutaj przewinąć. Ok. Ukarali nielicznych oszustów banem lub zabraniem levela, jak na przykład Marco i Butterfly. To jest właśnie przyczyna wybuchu pierwszej wojny cyfrowej Blockstar Planet. Adminom nie podobało się, że gracze zbyt łatwo wbijają level i szukają sposobu na oszustwo, dlatego kazali modom coś z tym zrobić. To jest właśnie przyczyna wybuchu pierwszej wojny cyfrowej. Zwolennikom wbijania XP na sekundówkach mega się nie spodobało pomniejszenie XP na parkurach dwukrotnie. Skutkiem tego było to, że zwolennicy sekundówek zaczęli szukać winnych. Winny dla zwolenników sekundówek to konfidenci, którzy mają wielką moc. Według ich winy jeden swoim zgłoszeniem spowodowali to, że modzi zmniejszyli XP dwukrotnie na parkurach. Według ich winy to jacyś bogowie, dla których modzi robią wszystko. Zwolennicy sekundówek za najbardziej winnych uważali Melania G141 i Olusia Uśmieszek Nawias. Oczywiście był to tylko ich urojenia. Nie ma czegoś takiego jak winny, to wymysł i kłamstwo graczy. Tak naprawdę modzi nie lecą na level jak niektórzy. Im bardziej zależy im na pieniądzach i na promowaniu, więc to Kamlux i Mikalo26 są pupilkami modów, nie Olusia. To oni mają bonusy. No tak, to chyba prawda. Nie ma co się dziwić, że w końcu oni, ci dwaj youtuberzy, promują ich grę i przyczyniają się do większej liczby zarobków moderacji. Tak naprawdę to modom zależy na odbiorach. Oni nie patrzą na zgłoszenia pierwszej osoby z top 1. Modzi patrzą na zdanie ogółu. Ich celem jest sprawdzić radość jak największej liczbie graczy BSP. Chcą oni, aby jak najwięcej osób grało w BSP, by kupowali VIP, bo z tego mają pieniądze. To większa połowa BSP zgłosiła nieuczciwość na sekundówkach i prosiła o zmniejszenie XP na parkurach dwukrotnie. Mieli prawo do buntu, wyrażenia opinii. Zresztą adminy wiedzą, że im łatwiej graczom się wbija lewym, tym bardziej ludziom gra się nudzi. To też ich zmotywowało do tego działania. Większa połowa BSP wyraziła bunt poprzez kulturalną prośbę opartą na dowodach. Niestety zwolennicy sekundówek wyrazili swój bunt i poprzez agresję. Hejtowali i wyzywali oni winnych, kłamali też na ich temat. Fałsz, które zazdrościły im sławy i levele albo po prostu ich nie lubiły. I to na tyle w tej części. W trzeciej części przejdziemy sobie do konkretów, czyli tego, kto nastawił zwolenników przeciwko... I tutaj mamy już część trzecią. Przed przeczytaniem dobrze odsyła nas i Przeciwko Olusi Melania Git i 141. Dlaczego? Podzielimy sobie na dwie sekcje i podsumujemy. Ok? Ok, to zaczynamy. Sekcja pierwsza. Związania z Olusią. Skina 132 Scam pod tytułem Koks BK. Wiemy, że gracz o niku Królowa Diamentów puściła plotkę, że przez Olusię modzi zmniejszyli XP dwukrotnie na parkurach oraz usuwają oni przez nią levele. Według jej kłamstwo to Olusia zgłosiła sprawę do moderacji. Napisała prośbę, aby modzi zmniejszyli XP na parkurach dwukrotnie. To ona według jej kłamstw miała największy wpływ. Królowa Diamentów zazdrościła Olusi sławy i levela. Chciała wykorzystać sytuację i zmanipulować zwolenników sekundówek przeciwko Olusi. Niestety część osób nie nabrała i stanęła przeciwko Olusi. Olusia, mimo że nie przepada za sekundówkami, nigdy by ich nie zgłosiła. Ona jest kochana i myśli o innych, a nawet gdyby zgłosiła, miałaby prawo do wyrażenia kulturalnego buntu. W każdym razie już mówiłem, że modzi brali pod uwagę zdanie większości konsumentów, odbiorców BSP, graczy BSP w nawiasie. No, modzi chcieli oni, żeby gracze nie wbijali levela, a zbyt łatwo, bo wtedy gra im się znudzi szybciej, gdy nie mają wyzwania i oszukują. O tym też pisał Scam 123 Scam w swoim skinie, podał też przykłady oszustów używających programów jak Marco i Butterfly. To 123 Scam jako pierwszy wypowiedział się o tej sprawie. Ogólnie 123 Scam to wielki bohater narodowy Blockstar Planet. On jako pierwszy podczas wybuchu wojny cyfrowej obronił Olusię w skinie pod tytułem Koks BH. 123 Scam w tym skinie pisał też, że zwolennicy seków niepotrzebnie narażają się na zmniejszenie XP dwukrotnie. Do tego akurat jeszcze potem wrócimy, ok? Kamlox zrobił sobie live z Olusią, był dla niej miły, a potem na pierwszym kolejnym live ją obgadywał i mówił, że to pewnie przez Olusię. Modzi zmniejszyli XP na parkurach dwukrotnie, na live'ach ma mniejsze zasięgi, więc Kamlox nie narobił tak dużych szkód jak ostatnio. Gdy mówił, że to przez Olusię modzi zabrali level tym, co używali multiboxingu, ja zrobiłem porządnego skina, który obronił Olusię wtedy. To ta królowa diamentów narobiła okropnych szkód, ale i tak to plus dla Kamloxa, że odcinka nie nagrał o tym. Chociaż okazał się fałszywy, ale on powoli się zmienia na lepsze. Tylko potrzebuje czasu, więc na razie daj mu szansę. Jeszcze na innym live'ie Kamlox sam się przyznał, że był toksyczny i że już taki nie będzie i mówił, że bierze tabletki na uspokojenie. Ogólnie na odcinkach stara się on mówić mądre rzeczy, chyba że się do nich przygotowywuje, bo na live'ach Kamlox mówi głupoty. Jego live mi się nie podobają, ale z tego co jego nowe odcinki już tak czy siak doceniam zmianę na lepsze, ale nadal muszę mieć oko na wady. Sekcja druga, związana z Melania Git 141.
Śnieżka 999 kolegował się z Melania G141. To on wyjawił, że Miss Ariana 5 przyznała się do grania nie fair play. Sama Miss Ariana 5 w pierwszym ze skinów napisała: mam dość smoltików z prawdą. Równoznacznie to jest do przyznawania się, że skiny, które o niej robię i moi koleżanki i koledzy, to prawda. Miss Ariana 5 przyznała się do używania programu w swojej karierze. Niestety ten użytkownik usunął tego skina, gdy zobaczył, że ja i Parzużaste to zauważyliśmy. Bała się, że ktoś odkryje prawdę. Śnieżka 999 wyjawił Melanie G141 sekrety arianowców i ich oszukiwaniu na sekach. Melania G141 to kolejna wielka bohaterka narodowa BSP. To ona dała młodą mocne dowody. Po raz kolejny grają nie fair play, dzięki temu młodzi mają na oko arianowców. Mimo to jej zgłoszenie nie wystarczyło. To większość zgłoszeń przeciwko moderacji spowodowało. No i tam już możecie sobie doczytać. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Tutaj mamy jeszcze, chcę Wam powiedzieć, abyście sobie pooglądali te tutaj rzeczy, które Wam tutaj polecił. I chcę jeszcze podziękować profesorowi idei za pewnego skina, którego dla mnie zrobił. Skin jest, zaraz Wam go pokażę, tylko sobie tu możecie przeczytać, gdzieś zapisać. Skin jest o tym, że o moim kanale, tutaj właśnie to włączymy, Azores super kanał na YouTube. Naprawdę bardzo dziękuję. Daję oczywiście lajka i tutaj wpadajcie na jej kanał i ogólnie takie rzeczy. Bardzo dziękuję. No więc mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i że już wiecie, o co chodzi, nie będziecie wszystkiego zwalać na jedną i tą samą osobę, tak jak to niektórzy robią na przykład na Olusie, bo doświadczyłam tego, jak pewna osoba tak gadała i jeszcze się zaczęła czepiać, że nie wrzuciłam odcinka, że Olusia jest głupia i takie tam. Takich osób jest dość wiele, ale ja oczywiście ników takich osób nie mówię. Jak to mówi profesor idei, dajmy im szansę, zmieniają się na lepsze. A teraz już Wam dziękuję za ten odcinek i może jeszcze, bo już chyba zrobił część czwartą, nagram kiedyś, tylko to jest strasznie dużo czytania, ale fajne opisy i naprawdę do zobaczenia. Dziękuję w następnym odcinku.